Dobra, panowie, kamień, papier i nożyce. Trzy, cztery. Okej, pozor, zaczynasz. czterdzieści pięć jest twoje, ale nie, czekaj, czekaj.
Raz, dwa, raz.
Ludzie, no kurwa, gdzie wy jesteście? Zapraszam pod scenę. Tu jest bitwa, nie przy barze, ani przed barem. Dobra, najważniejsi są. No dobra, zaczniemy sobie w mniejszym składzie.
Yo.
Także, kto zaczyna? Pozor.
Raz, dwa, raz.
Lecimy! Po to Trójmiejska!
Łapy! Ej, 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 ej! Czemu na publice dzisiaj jest taka posłucha? JAWULON wszedł na scenę, nikt nie chce cię słuchać. Yo, ja tu zgarniam każde fanki, on się zastanawia, jakie dziś rzucić pisanki. Yo, ziomek, wchodzę sobie w rap. Nie wiem, kurwa, pomaluj se twarz, ja pierdolę. Cisnę mendo. Ukraina na żółto, na niebiesko, kurwa, yo, ja tu mam rację, żeby wygrać z jury sobie zrób pertraktację. Yo, ja rozwalam dzisiaj ślicznie, dzisiaj przepierdalasz tak dyplomatycznie, yo. I lecę nieźle, wchodzi Pozi i tutaj napierdala konkretnie, yo, weź to teraz obczaj. Czemu to jest twój ojciec, a to twoja siostra? I to jest tak, jadę na podkładach, nie no, w jego życiu się tak nigdy nie układa.
Jedź!
Yo, yo.
Przejście, dawaj Jawulon!
Yo, yo, yo.
Yo! O! O!
Wow, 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 wow. Weteran trzech sezonów, jadę pizdo, walczysz ze mną, no i pół sali wyszło, yo. Pa, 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 pa. A tam było dziecko, lecę pod podkłady, pozor jako dziecko upadł za wiele razy, okej. Lecę w pętlach, moje życie się układa jak pierdolona jęga, okej. Jadę obczaj, chcesz kurwa, no to wyjmij klocka, dziwko. Napierdalam, wchodzę sobie kurwa na podkładach, ej, a tam co to było kurwa? Bliźniaccy, syjamscy, bukucia, wyjebane mam w to.
Dziesięć!
Jestem bola, rozpierdalam jak Jaś Fasola.
Dobra, zmiana bitu! Dwie minuty wymianek po cztery wersy, a my się budzimy, bo to Trójmiejska!
Yo, yo, pa, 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 ej, łapy, yo, ej, ej, ej. To jest trzech sezonów na scenie, weteran! JAWULON nawija, jakby tremę miał! Kurwa, ziomek, teraz ci ubliżę! Jaś fasola, ty przy mnie jesteś warzywem!
Ze spontanem JAWULON nawija, jakby miał wyjebane. Taka jest gra, czemu JAWULON tak nawija? No bo ma!
Jesteś niezły! Wyjebany to ty zaraz będziesz mieć zęby, kurwa mać! Jadę dziś też! No i będziesz miał tą walkę w pizdę!
Yo, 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 yo. On mi wyjebie zęby, jadę z lekcją. Twoja bulimia się napierdala z anoreksją.
To są pudła, a to są pierdolone szczudła.
Coś mi mówisz, że jakaś bulimia, jak patrzę na ciebie, wiele bóli miał, kurwa mać! Ciebie pozor rozpierdoli, spytam ciebie, szmato, co cię boli?
Yo, nie brak ani muszu, miałbyś ból dupy, jest tylko ból uszu. Jadę cwelu, jestem topką w podziemiu.
Po ostatnim!
Lecę w beat. Jeszcze raz, jesteś czym? Jeszcze raz, jak wchodzę pod te bity, nie musisz powtarzać, szmato, jesteś nikim!
Lecę fajo, jestem powodem, dla którego tę walkę dograją. Rozpierdalam, kiedy JAWULON wchodzi, wypierdala się skala na wokalach.
<laughs> Jak wam podoba się ta walka? Czy waszym zdaniem wygrał ją Pozor? Czy może jednak JAWULON? Panie i panowie jury, znaczy panowie, trzy, cztery. I mamy dogrywkę. Minuta wymianek po cztery wersy, trzy obrazki poprosimy dla chłopaków. Zmiana kolejności, JAWULON, lecisz!
Yo, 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 yo.
Daj wejść bitu.
Yo, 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 yo.
Yo, yo, yo!
Kiedy tu wchodzę, wygrywam, cisnę łaka. Wolą pajacerkę od takiego kurwa sztywniaka. Yo, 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 yo. A kiedy wchodzę, to jest kurwa popierdolone. Tukę cię na mielone, kurwa, na melone.
Wolą sztywniaka, ja sobie lecę nieźle, ty czterech wersów szmato nie umiesz rzucić cięgiem. I to jest tak, ja tu łapię luzik, rozpierdalam JAWULONA, luzik, arbuzik.
Yo, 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 yo. To niezły ciąg, to jest niezła wczutka. Twoja panna u mnie na chuja jak puchacz, wrzutka. I kiedy sobie wpierdalam dośrodkowanie i tak sobie tu cisnę na spontanie.
Mordo, czym mnie ty zaskoczysz? Jak wygrasz, to wszyscy zrobią takie wielkie oczy. Kurwa! Jadę na spontanach, ty takie wielkie oczy masz na co dzień, od ćpania.
Yo, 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 yo. Ale kurwa mam zajebiste rozkminy. Paweł Kozioł, wójt naszej gminy. Ja pierdolę, to jest hardcore, a ty zapierdalasz, jakby to było rancho.
Yo, a ja lecę zajebiście, ty dostajesz pizdę, dzisiaj tu nagminnie. I to jest tak, lecę tu w kurwę, dzisiaj wygrywam, na scenie jestem wójtem.
Dobrze, czy w dogrywce i tylko dogrywce lepszy był JAWULON? Czy może Pozor? Pytać drugi raz nie będę, panowie. Trzy, cztery. Pozor wygrywa tą walkę! A na